Jesteśmy przy obwodnicy sierpeckiej. Tak to wygląda mniej więcej w ten sposób. Po drugiej stronie, po drugiej stronie też są schody na górę. Tu widzimy już ktoś wykonał graffiti. Wejdźmy na górę, zobaczymy, jak tu na górze jest. Że są schody, oko, obwodnica już działa. Już jakiś czas, że schodzimy. Chodźmy jeszcze. Po drugiej stronie, po drugiej stronie zarówno jest pewnie taka sama sytuacja, że jest przejście dla pieszych. Jednak tego przejścia nie ma. Tu widać, ktoś wykonał graffiti już eleganckie. Pokazać tą obwodnicę z daleka, jak to wygląda. No to wygląda. To wygląda.